Jest przy Tobie Chrystus, nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Gromadzimy się w niedzielę, którą nazywamy Niedzielą Papieską, bo już w środę szesnastego października będziemy obchodzić kolejną rocznicę ogłoszenia pontyfikatu papieża Jana Pawła drugiego. Chcemy wspominać jego postać i dziękować Bogu za jego życie, za także jego dziedzictwo, za mądrość, którą nam zostawił, przykład życia i świętości, jaki ciągle jest wśród nas obecny. Dlatego dzisiaj w tej mszy świętej w sposób szczególny dziękujemy Bogu za um, dzieło życia Jana Pawła drugiego. Jest także z nami, są także z nami przedstawiciele Fundacji Dzieło Trzeciego Tysiąclecia. To mówimy żywy pomnik, który naszymi ofiarami i zaangażowaniem stawiamy papieżowi Janowi drugiemu, Janowi Pawłowi drugiemu. Tę mszę świętą sprawuję w intencji domowego kościoła w naszej parafii, w intencji rodzin, małżeństw, dzieci, które są w tym domowym kościele, o Boże błogosławieństwo i wzrost wiary wśród wszystkich członków domowego kościoła. Przeprośmy na początku mszy świętej Pana Boga za nasze grzechy, byśmy mogli z czystym sercem uczestniczyć w tej liturgii. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami, Chryste, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się.
Uwielbiajmy Boga za wszystkie dobro, które otrzymaliśmy od Niego.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca,
Zmiłuj się nad nami.
Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy.
Z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech Twoja łaska zawsze nas uprzedza i stale nam towarzyszy, pobudzając naszą gorliwość do pełnienia dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Usiądźmy. W pierwszym czytaniu postać Naamana, wojownika asyryjskiego, który przychodzi do proroka Elizeusza, prosząc o uzdrowienie. Jest człowiekiem dobrze sytuowanym, dowódcą wojska, odnoszącym zwycięstwa, cieszy się zaufaniem swojego króla, jest pierwszym po królu w swoim państwie. Ale ten człowiek ma bardzo wstydliwą chorobę, która wyklucza go ze społeczeństwa. To trąd. Jeśli się okaże, jeśli wyjdzie na jaw, że jest chory, to będzie odepchnięty. Dlatego jest w stanie zaryzykować wszystko, żeby prosić o zdrowie. Okazuje się, że za zdrowie niczym nie da się wypłacić. To, co można naprawdę zrobić, to podziękować, gdy ono człowiekowi zostaje wrócone. Naaman jest taką postacią pewną siebie, człowiekiem, który chce bardzo polegać na swojej pozycji, na swoim, na swoich dobrach. Dlatego przychodzi do proroka z wielkimi skarbami, ale żadne z tych skarbów nie są w stanie zwrócić mu zdrowia. Bóg sam interweniuje, aby pomóc Naamanowi i czyni to tylko w jednym celu, żeby ten pyszny, dumny człowiek mógł uwierzyć w Boga żywego.
Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Wódz syryjski Naaman, który był trędowaty, zanurzył się siedem razy w Jordanie. Według słowa Bo- męża Bożego, a ciało jego na powrót stało się jak ciało małego chłopca i został oczyszczony. Wtedy wrócił do męża Bożego z całym orszakiem, wszedł i stanął przed nim, mówiąc: Oto przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga poza Izraelem. A teraz zechciej przyjąć dar od swojego sługi. On zaś odpowiedział: Na życie Pana, przed którego obliczem stoję, nie wezmę. Tamten nalegał na niego, aby przyjął, lecz on odmówił.
Wtedy Naaman rzekł: jeśli już nie chcesz, to niech dadzą twemu słudze tyle ziemi, ile para mułów unieść może, ponieważ odtąd twój sługa nie będzie składał ofiary całopalnej, ani ofiary krwawej innym bogom, jak tylko Panu. Oto słowo Boże.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Ten list, który czytamy, drugi list do Tymoteusza, często nazywany jest testamentem świętego Pawła. Był pisany w ostatnich chwilach życia Pawła, tuż przed jego śmiercią, gdy Paweł był już osadzony w więzieniu mamertyńskim w Rzymie. I ten list zawiera wiele takich wskazań bardzo osobistych. Paweł pisze do Tymoteusza prostą prawdę, ale bardzo głęboką. Mówi: jedyny, który nas nigdy nie rozczaruje, który nas nigdy nie zawiedzie, który zawsze będzie przy nas, który trwa z nami, to Chrystus, zawsze wierny w swojej miłości do człowieka.
Pomyślmy, często pod wpływem naszych różnych doświadczeń powątpiewamy, mamy wrażenie, że Bóg odwraca się od człowieka, że zapomina, że nie widzi, że nie bierze udziału w naszych troskach, problemach. Z perspektywy Pawła, który jest w więzieniu, rzecz wygląda zupełnie inaczej. Staje się on dla nas dzisiaj, Paweł, świadkiem głębokiej wiary.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, pamiętaj na Jezusa Chrystusa, potomka Dawida. On według Ewangelii mojej powstał z martwych. Dla niej znoszę niedolę aż do więzów jak złoczyńca, ale Słowo Boże nie uległo spętaniu. Dlatego znoszę wszystko przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia w Chrystusie Jezusie wraz z wieczną chwałą. Nauka to godna wiary. Jeżeli bowiem z Nim współumarliśmy, z Nim także żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, z Nim też królować będziemy. Jeśli się będziemy Go zapierali, to i On nas się zaprze. Jeśli my odmawiamy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może zaprzeć się samego siebie. Oto Słowo Boże.
Dzieci zapraszam wyjątkowo tu blisko ambony, żebyśmy się zgromadzili nie po środku kościoła, ale bliżej ambony. Nie wchodzimy na stopnie, jesteśmy tam niżej, niżej.
Alleluja, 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 alleluja. Za wszystko dziękujcie Bogu. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie. Alleluja, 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 alleluja.
Dzieci, które znalazły się tam trochę dalej, zapraszam, żeby jednak przeszły trochę bliżej. Tutaj będziemy dzisiaj rozmawiać, dobrze? A was wszystkich zapraszam już, żebyście się wyciszyli i posłuchali słowa z Ewangelii. Będzie opowiadać dzisiaj o takich dziesięciu ludziach, którzy byli bardzo ciężko chorzy. Ta choroba dzisiaj w Polsce nie występuje prawie. To trąd. Ona była chorobą na skórze człowieka, niszczyła całe ciało człowieka, była bardzo ciężko i bar- ciężka i bardzo zaraźliwa. Dlatego ci ludzie czuli się odrzuceni przez innych i nikt nie chciał do nich podejść i dotknąć ich. Oni spotykają na swojej drodze Pana Jezusa i doświadczają wielkiej łaski. Dziesięć osób chorych na trąd zostaje uzdrowionych w jednym momencie. Posłuchajcie, jak do tego doszło. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, co się wydarzyło w Ewangelii? Dziesięciu os- dziesięć osób trędowatych, ciężko chorych, poprosiło Pana Jezusa o pomoc. Co się potem wydarzyło? Kto zapamiętał? Jak wyglądało to uzdrowienie?
Mm.
W tym samym czasie te dziesięć osób wyzdrowiało, a tylko jedna osoba przyszła i podziękowała.
Dokładnie było właśnie tak, że gdy te osoby szły wypełnić polecenie Pana Jezusa, to znaczy były jeszcze chore, ale po drodze, gdy szły, zostały uzdrowione. Wtedy, gdy zdał sobie sprawę ten Samarytanin, że jest uzdrowiony, wrócił podziękować Panu Jezusowi. Tych dziewięć innych osób pewnie poszło wypełnić polecenie Pana Jezusa, czyli poszło do kapłanów pokazać im się, bo wtedy było tak, że właśnie kapłani decydowali, czy ktoś jest uzdrowiony, czy nie. Jak ktoś jest uzdrowiony, to może wracać do swojej pracy, do swojej rodziny, do swojej wioski, miasta, może normalnie podjąć życie, jakie prowadził wcześniej. To kapłani byli tymi, którzy mieli to stwierdzić. A ten Samarytanin zawrócił i uznał, że już nie musi nigdzie iść, że tylko do Jezusa musi wrócić, że tylko Jemu musi podziękować. I jest dla nas takim przykładem, że gdy otrzymujemy jakieś dobro, to musimy podziękować, że to jest właściwa postawa. Za co dzisiaj podziękowaliście waszym rodzicom? Ręka do góry, komu się udało już dzisiaj za coś podziękować. O, widzę, że się nie udało. A w takim razie spytam, a kto by dzisiaj chciał za coś podziękować swoim rodzicom? No, widzę więcej chętnych. To spróbujmy zrobić taką małą licytację rzeczy, za które trzeba podziękować rodzicom. Kto by chciał podziękować teraz? Krótkim słowem.
Za śniadanie.
Za śniadanie. Widzę, że są tacy, co lubią zjeść.
Za, bo ja nocowałam u mojej koleżanki i właśnie za to dziękuję moim rodzicom, że mi pozwolili nocować u niej.
Że nas kochają.
Za pomoc.
Za pomoc.
Świetnie idzie.
Za to, że dali mi croissanta. Za cierpliwość.
Piękne. Bardzo mi się podoba. Za cierpliwość. Rodzice, macie do nas cierpliwość. Nie zawsze jesteśmy tacy słodcy, prawda?
Za wszystko.
Też świetnie.
Za troskę.
Super. Dobrze. Rodzicom łatwo dziękować, są blisko nas. Komu jeszcze trzeba podziękować? Jak myślicie? Komu jeszcze trzeba podziękować? Tak sobie myślę, komu jeszcze byście chcieli podziękować? No?
Bogu.
Panu Bogu. Za co dziękujemy Panu Bogu? W takim razie za co? Hm?
Za życie.
Za to, że mamy życie. Świetnie. Za co jeszcze Bogu dziękujemy?
Za kolejny dzień.
Fajnie wam idzie.
Za to, że nas stworzył.
Za jedzenie.
Bo jest pyszne.
Ym, za zwierzęta.
Za to, że nad nami czuwa.
Świetnie, cieszę się, że macie tak dużo pomysłów, za co dziękować Panu Bogu.
A ja za to, że tata mi coś kupił.
Ciekawe, zobaczcie. Tata coś kupił, a ja dziękuję za to Panu Bogu. Niby tata to zrobił, ale ja dziękuję za to Panu Bogu. Widzę, że gdyby Pan Bóg nie dał nam pewnej łaski, to i pewnie pieniążków byłoby mniej, i pewnie człowiek by sobie życia dobrze nie poukładał. Czyli za wszystko takie nawet drobne rzeczy, które drugi człowiek dla mnie czyni, i tak mogę dziękować Panu Bogu. To była bardzo dobra wypowiedź. Słuchajcie, komu jeszcze można dziękować?
E, siostrą.
Czyli rodzonym siostrom, a za co byś chciała im podziękować?
Że mi pomagają.
Czy siostry to słyszą, że są pomocne? Słuchajcie, jutro jest Dzień Nauczyciela. Macie za co dziękować nauczycielom? O, no dobrze by było co zrobić?
Dać kwiaty.
Dać kwiaty, co jeszcze?
E,
Powiedzieć jakieś miłe słowo, tak?
dać prezent.
Może jakiś skromniutki prezent.
Podziękować.
Ja myślę, że również za cierpliwość, bo jak się zbierze trzydziestka dzieci w jednej klasie, to pewnie łatwo nie jest. Słuchajcie, przyniosłem dzisiaj jeszcze taki jeden kielich. To jest trofeum, które kiedyś dostali ministranci za turniej piłkarski. Czy są tutaj entuzjaści piłki nożnej? Kto lubi piłkę nożną szczególnie? Lubisz piłkę nożną? Świetnie, stań tutaj. Kto jeszcze lubi piłkę nożną? Jeszcze ze trzy, cztery. Proszę bardzo, stańcie tutaj. Świetnie. Dawaj tutaj do, do drużyny naszej. Kto jeszcze? Piłka nożna, tak? Proszę bardzo, stańcie tutaj. Świetnie. I teraz słuchajcie. Będzie taka mała, małe przedstawienie, ale takie zupełnie minimalne. Teraz tak, uważajcie, drużyno Opatrzności Bożej. Czy drużyna Opatrzności Bożej mnie słucha? Tu przed wami są wasi kibice. Tu przed wami są wasi kibice. Oni wszyscy bardzo wierzyli w to, że wy zwyciężycie. I właśnie okazało się, że wy wygraliście ostatni z meczów turnieju i jesteście mistrzami, mistrzami Warszawy. Zgadzacie się na to? Wolisz Ligę Mistrzów? Dobrze, dla naszych potrzeb wygraliście Ligę Mistrzów, ale teraz wszystkie oczy na nas tutaj. I właśnie wręczam wam puchar, który wygraliście. Jak będziecie go przyjmować? Co trzeba zrobić z takim pucharem? Generalnie podnosimy jak najwyżej, cieszymy się, wszyscy się cieszą, jest entuzjazm, wszyscy bijemy brawa, bo się cieszymy z ich zwycięstwa.
Udało wam się. Okej. Takiego pucharu nie można już postawić byle gdzie. Taki puchar trzeba trzymać wysoko i cieszyć się, że coś na jakąś półkę, ale o, myślę, że trzeba i do jakiegoś muzeum fantastycznego, że w tym i w tym w dwa tysiące dziewiętnastym roku drużyna z Opatrzności Bożej wygrała Ligę Mistrzów, prawda? To jest nadzwyczajne osiągnięcie. Ciii. Dlaczego bawimy się w ten sposób dzisiaj? Za chwilę zobaczycie, że ksiądz podniesie do góry inny puchar. Za chwilę tutaj w Eucharystii będziemy podnosić do góry inny puchar i będziemy Bogu dziękować. Tylko ten puchar nie będzie pusty. Ten tutaj jest pusty dzisiaj, ale tam w Eucharystii puchar będzie pełen cennego życia, krwi Pańskiej, krwi Pana Jezusa. Podnosimy wino, które staje się krwią Pana Jezusa. I cieszymy się wtedy, podobnie jak wy się cieszycie teraz, cieszymy się mówiąc, mamy to, zdobyliśmy, mamy zwycięstwo. Pan Jezus zwyciężył śmierć, zwyciężył choroby, zwyciężył cierpienie i dał nam życie wieczne. Zwyciężyliśmy, możemy powiedzieć. Czy się przy tym natrudziliśmy? Czy się, czy to my zdobyliśmy zbawienie? Czujecie, że myśmy nic nie zapłacili za to, żeby być zbawieni. To otrzymaliśmy za darmo, ale to się stało. To naprawdę się wydarzyło. Jezus dla nas oddał życie, żebyśmy my mieli, żebyśmy mieli życie wieczne. I zobaczcie, z tego właśnie cieszymy się najbardziej w Eucharystii. I dlatego przychodzimy na mszę świętą, żeby Bogu podziękować za zbawienie i wysoko podnosimy kielich z krwią pańską, ciesząc się, że mamy, zdobyliśmy to, mamy życie wieczne. Zapamiętajcie sobie, że to największe, największy dar, który otrzymaliśmy od Boga, to jest życie wieczne i cieszymy się z tego na każdej mszy świętej. Dziękuję wam za uwagę, wracajcie.